Witam serdecznie, kochani, spod znaku Barana. Wiosna nadchodzi, a może już jest, w zależności kiedy oglądacie ten filmik, więc sprawdźmy, co ten czas, no praktycznie prawie do końca czerwca, no, Wam przyniesie. Zapytamy o różne aspekty Waszego życia, więc przygotujcie się. Najpierw tutaj porozmawiamy o sprawach materialnych, zapytamy o kwestie osobiste <laughs> także, ale widzę, że materialnie barany, no to tutaj wybitnie, wręcz, wręcz wybitnie, moi drodzy. Mamy też jakąś rzecz, która się pojawi w Waszych sprawach osobistych, taka naprawdę pozytywna. Zobaczymy też, moi drodzy, tutaj widzę, że jedna rzecz odejdzie. Mamy także, moi drodzy, tutaj dziewiątkę denarów, bardzo fajnie, a na koniec wyciągniemy jeszcze karty, żeby sprawdzić, jakie będzie ważne wydarzenie w tym czasie, ale to za chwilę. Moi drodzy, zanim przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję kanału, to naprawdę bardzo pomaga tutaj na YouTubie, ale no popatrzmy już, co się dzieje, tak? Jeżeli chodzi, moi drodzy, o kwestie no, te materialne, związane z pracą, z finansami, naprawdę dobry czas. Mamy tak naprawdę tutaj dwie najbardziej pozytywne karty w całej talii Tarota. Jest karta świata, karta dziesiątki pucharów. Te karty mówią o zwycięstwie, o sukcesie, o tym, że udaje nam się dojść do stanu, w którym jesteśmy w końcu szczęśliwi, w którym jesteśmy w końcu zadowoleni z tego, jak ta sytuacja się układa. I moi drodzy, no, to będzie wskazywało no właśnie na to, jeżeli macie jakieś obecnie problemy, na przykład w pracy, czy są jakieś tam perturbacje, nie wiadomo jak one się potoczą, no tu widać ewidentnie, że zostanie to już za wami przez ten czas wiosny, wiosenny się to wyjaśni i poukłada już na waszą korzyść, zdecydowanie na waszą korzyść, tak? Bo tak karta świata, jak i dziesiątki pucharów to są karty, ja często mówię, holistyczne, szczególnie karta świata, gdzie one działają na każdym poziomie danej sytuacji w pozytywny sposób.
I nie ma wtedy jeszcze żadnego tam ukrytego haczyku, czyli to haczyka, czyli tak nie jest, że wiecie, okej, coś za coś, nie? Będzie tutaj na pewno ten pozytyw będzie zdecydowanie przytłaczał te negatywy, więc w kwestiach pracy, jeżeli szukacie, jeżeli chcecie zmienić pracę, jeszcze tego nie zaczęliście, to ten okres wiosenny jest do tego idealny, bo najwyraźniej nie tylko uda się Wam znaleźć coś nowego, ale uda Wam się znaleźć też coś, z czego będziecie zwyczajnie najwyraźniej bardzo, bardzo zadowoleni i będziecie mogli tam jeszcze zostać pewnie tyle, ile będziecie chcieli, będą tutaj te możliwości, bo nie tylko to będzie znaczyło, że to będzie fajna praca, ale wiecie, no fajna praca, szkoda jakby się miała skończyć za przykład za 3 miesiące. Tutaj nie, to będzie dalej trwało, więc znajdziecie takie miejsce nawet, no wiecie, może nie docelowe do końca życia, nie? Ale chociaż kto wie, jeżeli to ma być, myślicie, że wasza już ostatnia praca w tym czasie, to jak najbardziej może potem dociągnięcie dzięki temu do emerytury. Moi mili, w kwestiach materialnych, już takich typowo finansowych, bo wiem, że na przykład nie wszyscy chodzą do pracy, niektórzy są na emeryturze, załóżmy, to wtedy tu też karty mówią o tym, że znajdziecie i osiągniecie, ja bym widział właśnie ten moment taki, szczególnie mówiąc o momencie, bo jest trójka pucharów, więc będzie jeden też konkretny moment, w którym coś dobrego się Wam, barany, przydarzy w tej sferze materialnej, więc osiągniecie na przestrzeni całości wiosny, ale także w takim jeden moment będzie, który to będzie potwierdzał, tak jak na przykład przy tym znalezieniu nowej pracy, to tym momentem jest, wiecie, ten angaż, tak? To, że no, dostajecie tą pracę. Ale, kochani, to będzie też świadczyło o tym, że w tych kwestiach materialnych, finansowych już tak typowo sprawy się poukładają tak, że będziecie w końcu zadowoleni z tego, jak one się mają. Okej, jeżeli jesteście w pewnym takim gorszym okresie pod względem finansów, może nie oznacza to, że wiecie, już wszystkie zobowiązania finansowe na przestrzeni tego okresu wiosennego miną wam, barany, ale już poukładają się tak, że już będziecie widzieli, że okej, nie jest źle, ja mogę to uciągnąć, ja już teraz nie, ten główny ciężar zmartwienia odchodzi i już teraz nie muszę tylko i wyłącznie myśleć o tym jednym aspekcie i no, osiągacie Tę stabilizację, ten spokój, tą radość nawet, że sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Świetnie, naprawdę świetnie, nie mogę się nachwalić tego, co tutaj wyszło w tej sferze materialnej, barany, dla Was, ale popatrzmy, jeżeli chodzi o sprawy osobiste, to widzę, że zostaniecie zaskoczeni. Zostaniecie zaskoczeni, bo okej, widać, że będzie się wiele działo w waszym życiu w tej sferze pewnie materialnej, to będzie mogło mieć wpływ. Może też będzie wiele rzeczy, które trzeba będzie zrobić w tej sprawie osobistej, bo w kwestiach osobistych, czyli kontaktu z bliskimi, może z partnerem, partnerką, ale mam tutaj też taką, poza tym rycerzem mieczy, dojdziemy do takiej niejako bomby, którą tutaj karty nam szykują. Ale ten rycerz mieczy mówi o wielu rzeczach, które czasami nawet mogą być przytłaczające. I co to znaczy? To znaczy, że będą się pojawiały elementy, będą się pojawiały okazje, wydarzenia jakieś, rzeczy, które trzeba będzie pozałatwiać, załóżmy, tak, na przykład z osobami, którymi się opiekujemy, dziećmi, które trzeba będzie ogarnąć, po prostu. Będzie tutaj tak, że będą takie wydarzenia pozytywne, jak jakieś może urodziny, okazje, święta, spotkania towarzyskie i tak dalej. I nawet wydaje się, że ich będzie całkiem sporo, tylko no, mam wrażenie, że czasami będą one się na przykład nakładały na siebie, albo będą bardzo blisko siebie, albo będą troszkę też kolidowały z jakimiś innymi waszymi obowiązkami, więc będziecie z tym okresem, na koniec tego okresu wiosennego mieli, barany, trochę takie poczucie, że było tego za dużo, nawet troszkę za dużo, tak? Że może teraz już powolutku trzeba by było bardziej dozować te swoje przeżycia, <laughs> żeby no, nie było to aż takie przytłaczające. To wskazuje ten rycerz mieczy na takie właśnie okoliczności i tak jak mówię, to nie znaczy, że to jest złe. W żadnym wypadku. Te rzeczy, które będą się działy, będą fajne, które macie umówione, albo przynajmniej nie jest powiedziane, że będą niefajne, tak? Ale barany, no możecie, szczególnie jeżeli jesteście introwertykami, bardziej w tą stronę, to możecie czuć nawet taki czas, że przydałby się taki czas tylko i wyłącznie dla siebie, nie? Ale, tak jak mówiłem, jest tu także bomba, taka fajna, fajna rzecz, zupełnie jeszcze nie do przewidzenia, zupełnie jeszcze nie do przewidzenia na ten moment. Moje drogie barany, szczególnie jeżeli jesteście singlami, to będzie bardzo ważne, ale załóżmy, że jesteście w związku, załóżmy, że nie poszukujecie kogoś, no tej takiej drugiej osóbki, tak? To karta Karta arcykapłanki i karta słońca. One ze sobą współgrają w bardzo mocny sposób, mówiąc właśnie, że jest niespodziewana rzecz, tak? Taka, którą nie da się jej przewidzieć na tą chwilę, jest ukryta przed nami, bo arcykapłanka często mówi o ukrytych rzeczach i ona będzie wybitnie pozytywna, która na was napełni energią, tak? Was zenergetyzuje, wam poprawi po prostu konkretnie samopoczucie. I teraz co to może być? No tak jak mówię, jeżeli nie jesteście osobą, która poszukuje kogoś, bo do tego dojdziemy, można się już domyśleć, co ja będę chciał tutaj powiedzieć, ale jeżeli jesteście w związku, to może być to właśnie jakiś super przeżyty czas z tym partnerem, partnerką. Albo może to być tak, że okazja jakaś taka, która dopiero do was dojdzie, która was bardzo ucieszy i to cieszenie się, ono pozostanie na dłużej, tak? To nie będzie tak, że jeden moment, jeden wieczór i jest fajnie i okej, mamy miłe wspomnienia i idziemy dalej. Nie, to jest taka zmiana, to jest taki wpływ, który okej, będzie miał pewnie taki jeden moment, w którym się objawi, ale on będzie się utrzymywał. To jest może oczekiwanie na to, że załóżmy córka czy syn będą mieli dziecko i teraz o tym wam mówią i wy się cieszycie, że będziecie dziadkiem, babcią. To jest spędzenie właśnie takiego czasu naprawdę znaczącego z partnerem, partnerką, gdzie często pojawia się jakaś myśl na przyszłość, do której będziecie dążyli, będziecie jej wyczekiwali. Więc to jest naprawdę fajna sytuacja, która się utrzymuje i ona jeszcze na tą chwilę jest przed wami ukryta, tak jak załóżmy może właśnie tutaj już może córka albo nawet wnuczka wiedzą, że są w ciąży, tak, ale jeszcze o tym nie mówią, bo czekają do odpowiedniego momentu, ale to może być po prostu stwierdzenie, że to jest coś na tą chwilę nie do przewidzenia. I moi mili, jeżeli jesteście singlami, ten czas właśnie wiosenny jest idealny do poznania kogoś. To jest dobry czas na to, żeby poznać kogoś i ta osoba, której jeszcze nie znacie, bo tutaj ta arcykapłanka wtedy ewidentnie barany mówi o kimś, kogo nie znacie, ta osoba w tym czasie się pojawi i ta znajomość będzie się rozwijała, będzie was, wiecie, energetyzowała, tak? Będziecie chętnie dążyli w tym kierunku, będzie to optymistyczne. Jeszcze możliwe, że wiecie, nie ziści się ta znajomość tak mocno, żebyście od razu mogli mówić o związku czy coś takiego, ale na pewno będzie bardzo pozytywnie nastrajała na przyszłość.
W kwestiach zdrowotnych samopoczucia, moi drodzy, widzę poprawę. Mamy dziewiątkę buław i ósemkę pucharów. Jeżeli jest jakaś taka rzecz, która Was męczy, jakaś dolegliwość, jakaś przeciągająca się nawet choroba czy coś takiego, to te karty mówią, że okej, jeszcze będą przez ten okres wiosenny, będziecie musieli sobie z tym pewnie w jakiejś części radzić, barany, ale ten problem odejdzie albo stanie się mniej zajmujący, mniej, no właśnie taki, wiecie, uciążliwy, nie? Może znajdziecie sposób na radzenie sobie z tym, może odpowiednia kuracja będzie w tym już pomagała. Chodzi o to, że odchodzicie od takiego czasu, gdzie czujecie się gorzej, gdzie jakaś właśnie rzecz wpływa na was negatywnie, a ósemka buław tutaj, moje drogie barany, mówi o większej ilości energii, większej ilości takiej witalności, siły, którą mamy i wy będziecie mieli w tym okresie. No jak dobre rzeczy się dzieją, to nie jest aż tak trudno być bardziej energicznym, bardziej, wiecie, no właśnie witalnym, tak? I tak dalej. I teraz jest tutaj spostrzeżenie kart. Spostrzeżenie kart jest, ja sądzę, że ono nawiązuje dość mocno do tego, co było powiedziane w tych kwestiach materialnych, że w końcu, tak, w końcu przechodzicie z jednego czasu w drugi. W tym okresie wiosennym, moje drogie barany, będziecie przechodzili z jednego stanu w drugi stan i ten stan będzie już okresem obfitości, tak? Dziewiątka denarów mówi właśnie o tym, o obfitości, o dużej ilości rzeczy. Ok, w kwestiach osobistych może nawet być to czasami troszkę przytłaczające, tak jak mówiłem, szczególnie dla osób, które są może bardziej introwertyczne no i tak wiecie, ilość tych interakcji ludzkich czasami potrafi być przesadna, ale moi drodzy, ten moment właśnie takiego przełomu, przechodzenia z jednego stanu w drugi nadchodzi w tym okresie wiosennym, barany. Naprawdę fajnie, bo okej, jeżeli tutaj by były same złe rzeczy, mogłoby to troszkę wskazywać na to, że przechodzicie w okres, który obfituje w trudniejsze sprawy, ale tutaj wręcz przeciwnie. Tutaj wychodzimy z czegoś, tutaj jest sukces, tutaj jest jakaś nowa, fajna rzecz, która będzie pozytywnie nastrajać na przyszłość. Więc nic tylko pozazdrościć, barany. I na koniec, jakie jest wydarzenie, jakie jest tutaj ważne wydarzenie, które będzie miało w tym okresie wiosennym, miejsce.
I mamy piątkę pucharów, mamy królową denarów i jest także dwójka pucharów. Bardzo ciekawe stwierdzenie, a mianowicie, jeżeli jesteście z kimś w trudniejszych relacjach, jeżeli jesteście z kimś nawet pokłóceni, jeżeli jest jakaś sytuacja, którą wy chcecie załagodzić, najprawdopodobniej związana z innymi osobami, wy chcecie poprawić tą relację, bo to nie znaczy nawet, że ona jest na ten moment, wiecie, zła, czy jesteście jacyś pokłóceni właśnie, czy coś takiego, to może to być, ale może być taka, wiecie, relacja, która trochę się rozeszła, taka, która troszkę jednak no, w ostatnim czasie podupadła i chcielibyście ją reaktywować, chcielibyście ją ożywić, czy coś takiego, to moi drodzy, i staracie się w tym kierunku, robicie te działania w tą stronę, to to faktycznie się uda. Jest tu właśnie takie stwierdzenie kart, że uda Wam się zażegnać to, co było niefajne w przeszłości, żeby wkroczyło to fajne w przyszłości. Czyli kolejny raz, barany, jest tutaj mocne stwierdzenie o wkraczaniu w nową taką fazę, w nowy stan życia. Bardzo, bardzo fajnie, ale mówię, to jest tutaj nakierowanie troszkę na tą sytuację taką bardziej osobistą, związaną z innymi osobami, ale to też może być wychodzenie z okresu, który był ciężki, załagadzanie go, tak? Ale to jest coś, w co wy teraz aktywnie, barany, wkładacie energię i wasze starania, więc to nie jest coś, co takie samo z siebie przyjdzie. Więc jeżeli teraz albo w nadchodzącym czasie planujecie takie przedsięwzięcie, które będzie miało na celu poprawić jakąś sytuację, która nie jest może idealna dla Was, to jest to dobry czas i możecie się spodziewać w tym wypadku sukcesu. Moje drogie barany, rozkład dla Was na okres wiosenny 2025. Bardzo pozytywny, takie rozkłady lubię odczytywać. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Nie zapomnijcie zostawić lajka wychodząc i mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!